Tak. No, sytuacja jest napięta. Drugi dzień ADCC, tak naprawdę dopiero dzisiaj się zaczyna dziać coś, ponieważ wczoraj jakby startowały kategorie początkujących i średnio zaawansowanych i najważniejsze kategorie odbywają się dzisiaj, czyli kategorie pro, kategorie zaawansowanych również, także dzisiaj wielki dzień. No, w tych kategoriach pro praktycznie w każdej dywizji mamy kogoś. W 65 kg no, stwierdziliśmy, że to już jest pora, żeby wysłać tam Vlada, który będzie również z kolegą klubowym, z Michałem, natomiast po drugiej stronie oczywiście drabinki. No, Vlad ma, mimo że ma tam 17-18 lat i dużo jeszcze przed nim, to biorąc pod uwagę, jaki ma styl, niebezpieczny i na jakim jest obecnie poziomie, to wydaje mi się, że spokojnie może spróbować w pro i szczerze mówiąc to uważam, że są tu jakieś nadzieje całkiem sensowne na strefę medalową. Wyżej 70 kg, to z Warszawy nikogo nie mamy. Tam jest Ernest Kolek, który ma z Koszalina, który mamy pierwszą walkę z Oliwierem Przerwą. W 76 też tam jest z Koszalina Rafał Fariaszewski, wydaje mi się, że wielki faworyt tej kategorii. Także trzymam kciuki, myślę, że Ziut ogarnie temat.
A Wiktor też w pro, czy...
Wiktor, tak, faktycznie jest Wiktor. Wiktor Prosiewicz jest w pro, jego brat jest w zaawansowanych, także dla Wiktora też w sumie na tak dużej imprezie w pro też debiut. No i też gdzieś tam świetnie, świetnie ostatnio się prezentował. Także zobaczymy w elitarnym towarzystwie, jak mu pójdzie. No i kategoria 8-5, no to wiadomo, tutaj mamy Pawełka. Drabinka w sumie mogło być gorzej, mogło być lepiej. No ale wiadomo, żeby zwyciężyć i tak trzeba pokonać wszystkich. Kategoria 9-1, tutaj mamy aż dwóch reprezentantów, czyli Maxa i Nikitę po dwóch stronach drabinki. No bardzo, bardzo ciekawe to będą pojedynki, ponieważ wydaje mi się, że to jest chyba najmocniej obsadzona kategoria, chociaż to 8-5 też jest mocarne. No ale 9-1, no jest Mateusz Mazur, też na pewno jest Mantas, także będą bardzo mocne pojedynki na pewno. Myślę, że nie tylko ja na to czekam, ale cała Polska czeka na to, co się stanie w kategorii 91. Kategoria plus to tam jest Łukasz Janeczek. Mam nadzieję, że Łukasz ogarnie. Też duża szansa, wydaje mi się, że może zawalczyć, może powtórzyć swój sukces z poprzednich lat. No i w kategorii kobiecej tam 55 Teresa, też wydaje mi się, że mocna faworytka kategorii.
Jak nastrój przed walkami?
Dobrze, zaraz Lana walczy, więc wszyscy się zbieramy. Ja za 2:30 minut mniej więcej. Już chcę walczyć. <laughs> Już nie chcę się czekać. Dobra, Lana. <laughs> Idziemy.
You have a triangle there, Lana. Yes! Yes, grab the head immediately. Grab the head. Yes! Good. Get the right leg a bit higher on the neck. Yes. Hold the head. Adjust. Armbar. Yes!
Do walki Anna
Tomasz Pro minus 76,9 kg. Tomasz Rudzki trzecie miejsce, Michał Wiśniewski drugie miejsce, Jakub Wilkowski pierwsze miejsce. Zapraszam Tomasz Rudzki, Michał Wiśniewski, Kuba Wilkowski.
Congratulations.
Thank you. <laughs>
How many fights more?
So I'm now in finals. That's it. <laughs> There was only 4 girls in category, including me. So 2 fights. So I finished one and now finals. And then I have open pro category. And I don't know, there's 8 girls in it, I think.
Tą rękę przeprowadź sobie, zbijaj.
8-0 wygrywasz! Numer 1 Mantas, Zbyszek Artur Rutkowski, Mateusz Flaga.
Tak, tak, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Z Warszawy startowała tak naprawdę Lana i Teresa, prawda?
Wygrałam kategorię, ale tylko po jednej waleczce. Miałam tylko walkę finałową, było nas 3, a jest system pucharowy. Super zawody, fajnie, że w Legionowie. <laughs> Nie miałam daleko. Dziękuję wszystkim moim dziewczynom z kategorii. Wygrałam swoją walkę przez skręta. Po 3 minutach bodajże, bo nie mogłam siadać. Oczywiście zapasy, bo to finał.
Więc tak.
Lana była druga, Teresa wygrała. Natomiast było jeszcze Absoluto, no w Absoluto też dziewczyny są dość małe, no nie? Także chyba obydwie przegrały z tą samą, tak, obydwie przegrały z panią Stachową, no nie? Natomiast no, Teresa nawet zrobiła na niej punkty, ale jest mniejsza od niej o 20 kilo pewnie, w związku z tym do zamkniętej gardy była w stanie ją poddać.
What is your game plan?
Go out there and hopefully submit everybody. That's the plan.
Who will you fight first?
Marcel Kwiecień? In the quarters, I can potentially face Rekman, which I have a super fight with. His style is pretty good for ADCC, so also should try to find connection and not let him jump around too much. The division is crazy stacked, so should be fun. Should be fun day. If you count Pawciu, then obviously minus 83, I guess, is more stacked. <laughs>
Dobra, co mam powiedzieć? Drugie poddanie to był trójkąt nogami. Dwie następne były skończone przez skrętówki.
Mata numer 2 Marek Walkowski, Paweł Mordowko.
Także miałem w sumie 8 walk. 3 w kategorii Open, 5 w kategorii minus 83. W kategorii wygrałem wszystkie walki przez poddania. Jak zobaczysz, że tracę pozycję, że nie mogę dociągnąć, to krzyknij mi, żebym usiadł, żebym chyba mokro nie stracił punktów, nie? To jest scramble, prawie sweep.
Dobra.
To też, no, w takiej głównej pozycji.
Pawełek, jak ci wejdzie noga do motyla, to od razu ręka do ripa. Prawa ręka. Najpierw podnieś mu kolano, podnieś mu jakoś kolano, wybij go w moją stronę najpierw, jak jest nileverem. Spróbuj go wybujać, żeby podniósł ci to kolano. No, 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 no. Dobrze, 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 do pleców, do pleców. Tak. Młody, teraz, tak jest, podpinasz, pięknie, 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 pięknie. Pięknie, wyciągnij tą nogę.
Do walki na macie numer 2 przygotowuje się Bartek Deganowski, Bartek Rutkowski.
Ciasny chwyt, on ma kolano, ciasny chwyt, ciasny chwyt. Ciasny chwyt, uważaj na łeb, wyciągaj tą nogę, dawaj to sankaku. Dawaj to sankaku, jak dasz radę. Pięknie, i teraz na drugą, na ciasno, ciasno, nie oddawaj mu nic.
Przygotowuje się Lana Maćkowicz.
Jak masz dwie nogi, może nie warto ryzykować. Staraj się trzymać dwie nogi jak najdłużej. Jak ci zacznie uciekać, inside arch. Ciasno, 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 ciasno.
Mata numer 1 Adam Rutkowski, Jerzy Lubecki.
Młody, taktarowa staraj się przełożyć od dołu, żeby taktarowa mieć od dołu, żeby jego noga była z góry. Wtedy będziesz mógł dwie nogi przerzucić do zewnętrznego skręta. Pod dwie nogi, tylko ostrożnie. Pod dwie i taktarow. Taktarow na... Musisz je rozplątać najpierw, nie? Od dołu musisz podejść ręką, złapać taktarowa. Uważaj, on chce taktarowa ci złapać na tą wolną nogę.
Mata numer 5 Szymon Palniewicz, Matal Wałbrzych.
No, no, no. Musisz rozpląć mu te nogi, rozpląć mu te nogi. Od dołu złap taktarowa pod tamtą. Od dołu taktarowa złap. Dobrze, na drugą, na drugą, na drugą, przerzucaj. Prawa ręka zbija mu nadgarstek najpierw, nie na siłę.
Mata numer 4 Adam Rutkowski, Damian Grabecki.
Prawa ręka zrywa nadgarstek. I staraj się prawy łokieć do środka wrzucić. Prawy łokieć. Tak jest, ciasno, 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 ciasno. Wrzuć, przerzuć, masz, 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 masz.
Pamiętaj o biodra.
Masz, ciasno, złap drugą. Złap drugą, przepląt, tak jest. Jest.
Brawo, młody. Zwariował. Znaczy tam... Dziękuję bardzo.
Jesteśmy właśnie po finale. Paweł Jaworski pokonał Toma Berry'ego. Dużo twoich podpowiedzi.
No, zawsze staram się młodemu pomagać. Wydaje mi się, że gdzieś ta gra jest stosunkowo podobna do tego, co ja robię, także staram się mu pomagać. Widzę, że młody też korzysta z tych wskazówek. Super poszło. Dokładnie. Tak naprawdę no, powiedziałem mu, żeby zrobił zwykłego skręta na nim, bo trenowałem trochę z Tomem Barrym i wiedziałem, że odwrotnym skrętem jest go stosunkowo ciężko poddać, a ten zwykły skręt wchodzi łatwiej. No, Paweł z tego po prostu doszedł do inside Ashi i złapał Z-locka. Także naprawdę świetnie, no młody jest bardzo, bardzo mocny.
Też twój podopieczny Wiktor Kosiewicz dobrze sobie poradził, wygrał.
Tak, tak. No, i następny wydaje mi się, że jeden z małolatów z tego młodego pokolenia, który bardzo dużo namiesza. No Wiktor wygrał, wydaje mi się, że ostatni Puchar Polski ADCC i aktualne Mistrzostwa Polski. Także to jest mocny stempel na polskiej scenie i no ja z nim jestem na co dzień, także wiem naprawdę, ile ten chłopak ma w sobie potencjału, także tym bardziej serce mi rośnie, no bo wiemy, jak jest, że czasami ktoś walczy na sali bardzo dobrze, ale nie zawsze udaje się to przekładać na zawody. Młody walczy bardzo dobrze na sali i bardzo dobrze na zawodach, także ja jako trener jestem bardzo, bardzo dumny.
Max, he in the division, he lost to Mazur, but now he did very good in the absolute. He just fought Mantas.
So today I was competing in Polish Nationals minus 91 Pro and Open Pro, and I expected more, didn't go too good. I lost. First fight I won against a good opponent, against Karol Kania.
10 seconds.
Dawaj, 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 Karol.
Stop, time.
Mata numer 1. Krzysztof
Second fight I lost against Mazur again, same thing. He took my back. I had good moments in that fight. I was doing good strategically, but I rushed from when I had him in turtle.
Yes, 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 yes. Keep going, great, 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 secure. 2 minutes 4, work, work. Nothing there, nothing there, Max. Come on, come on, come on, nothing there.
And then he took me back and choked me out. 4 fights in open after that, and managed to win 3 fights by submission and lost by submission to Mantas in, I believe it was, it was semifinals. He surprised me with a really nice armbar. Again, I was doing solid until one point. I strategically know what I should do because I fought him also before, so
Mata numer 3. Do następnej walki przygotowują się.
he caught me really good, like props to him and props to Mazur, like they did really good. Tough opponents. I know what I need to do against them. I had my moments, but again, fell short today. On to the next one.
But still you have a medal, bronze from the open category.
Yeah, I got bronze at the end in the open category, but I don't feel too satisfied. I expected more. The competition is tough, really good guys, so I don't feel bad about losing, but I know I can win. I just need to work on some things. I had improvements, but still rushed and had some technical mistakes that cost me both fights, so next time.
5 seconds to the points. Yes, he's stopping.
Had a good run, a couple of submissions, one won by points. And then in the finals, I just forgot about the fact that I'm getting a negative if I pull, <laughs> and I just pulled, got the negative. And yeah, the guy has shit ton of competing experience, obviously. So he was just doing just enough to not get negatives. And yeah, I basically lost by that one negative in the finals. Had a very good actually back take attempt in the end.
But yeah, that wasn't enough, unfortunately. I'm kind of pissed at myself, but the run itself was pretty good. El Segundo today, but it is what it is.
Vlad dokonał morderstwa na wszystkich oponentach, nie było co zbierać.
O, Vladzik, wygrałeś? Nice. So I can let him tell for himself.
Я вже говорив.
Oh, really? I mean, good job. He won the gold in pro, right? That's fucking wholesome.
Jak ci poszło na zawodach?
Trzy walki miałem. Trzy podania wszystkie, tak.
Co to za poddania były?
Pierwsze skrętówka. Druga coś takiego, zaczynał z Taktarowa i wyszło coś takiego jak Istima jedną ręką.
Okej, czyli taki wojlog, jak to teraz mówią na to?
Tak, tak.
Okej.
I ostatnie było podanie duszenia za pleców.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie tą stroną, kontynuujesz, kontynuujesz, tak. Tak. I szukaj, szukaj już poddania. Prawą nogą w dół, bo to łap, łap. Tak. I lewą ręką.
Super.
Teraz masz to, i lewą ręką. Dokładnie tak. Tak, pracujesz dalej.
I łokieć do tyłu, zaciągaj łokieć do tyłu.
Zaraz wejdzie, zaraz wejdzie.
Get light it up. Represent, had to do it hella big, had to run it back again.
Congrats to Vladzik.
Dziękuję.
Damian is on a crazy run right now. Like, he managed to get to semis in the absolute with an injured foot. Just beat a guy who was like 100 and fucking 20 maybe, so like 35 kilos heavier than him.
Witaj Marcinie, jesteśmy na Mistrzostwach Polski ADCC.
No i co?
Czy widziałeś walkę Piotra i naszego Miemiana?
Witaj Grzegorzu. Co mogę... Damiana, no Jezus pokazał się z hartu ducha. Byłem o niego bardzo...
Zmartwychwstał.
Zmartwychwstał, no jak to Jezus, nie?
Do dogrywki.
W dogrywce, nie?
<laughs> W dogrywce zmartwychwstał.
Już myślałem, że będzie, no jakby, no szczególnie idą święta, więc pokazał, że no wiara czyni cuda.
No, nie czekał 3 dni. Dokładnie.
Oddał duszenie.
O.
Znaczy inaczej. Piotrek myślał, że dusi, a to Damian wysysał z niego duszę.
A Damian dokładnie czekał na czas, że Piotrek się zmęczył i w dogrywce go dojechał.
Absolutely crazy run for Damian. He's probably facing Pavel right now. I hope he subs him and then subs Mantas.
No, sytuacja jest napięta, ponieważ przedstawiciel lokalnej społeczności goryli legionowskiej, Damian, spotka się tutaj z napływowym gorylem z Mławy w półfinale w walce na śmierć i życie. Oczywiście to się nie może skończyć jakby normalnie. Dwóch wchodzi, jeden wychodzi. Po prostu walczą, aż kogoś wyniosą. Damianowi wyskoczyła opryszczka.
W półfinale spotkałem się z Damianem i jakby Damian puścił mnie dalej, także jestem mu mega wdzięczny.
Ale powiedzieliście, że Paweł Jaworski ma wygrać, żeby nie pomylili.
Która walka najcięższa?
Z Mantasem zdecydowanie była najcięższa.
Gerai, kojas kontroliuok. Atsargiai, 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 atsargiai.
Dobra, są punkty.
Po truputį, po truputį. Gerai, gerai, nepanikuok, čia nieko nėra. Nieko nėra. Gerai, gerai, gerai. Rankos, rankos, rankos. Svarbu rankos, svarbu rankos. Atsimeni, kur rodžiau? Gali pabandyti šitą daryti. Gali pabandyti šitą daryti.
Nie musisz tego przychodzić, minuta 20 jest. Ostrożnie, uważaj na balans. 30 sekund, nawet po obaleniu to wygrasz, na spokojnie.
Kara.
Paweł, 23 sekundy. 5 sekund, Paweł.
Na spokojnie jest.
Mamy to. A siemanko, właśnie skończyliśmy występy nasze na 21. Mistrzostwach Polski ADCC. Światło zgasło, ostatnia walka zawodów była nasza, pierwsza zresztą też. No tak na bardzo na gorąco, bo jeszcze wszystkiego nie sprawdziłem, kto, co i jak, ale generalnie mogę powiedzieć, że jest ok. Jakby wygraliśmy kategorię 6-5, wygrał Vlad Pro. Tristan niestety nie dojechał, bo miał dysenterię, w związku z tym nie wystartował. Nikita przegrał przez błąd taktyczny finał, naprawdę było blisko, a miał świetny run. Paweł oczywiście wygrał swoją kategorię i Open. W kategorii Open jest również warta wspomnienia.
Na czterech półfinalistów, trzech było gorylami. Mamy brąz i złoto. Srebrny medal ma Mantas. No z kategorii Pro Teresa również wygrała. No i w kategorii zaawansowanych też poszły naprawdę dobrze, bo co najmniej kilka żeśmy zwyciężyli. W kilku mamy medale, także tak jak pierwszy dzień taki pozostawiał jeszcze trochę do życzenia, no to w drugim wydaje mi się, że goryle zaprezentowały się fenomenalnie, bo też nie zawsze liczą się same medale, liczy się też jak wyglądały walki. Nie wiem, Kacper, który dzisiaj, jeden i drugi zresztą, dwóch Kacprów, którzy no, nie sięgnęli tej strefy medalowej, ale zaliczyli fenomenalne występy. Damian, kurde, nasza maszyna do zabijania, jak zwykle w jednej kategorii coś tam odwalił, ale w Open gdzieś tam szedł jak burza po to, żeby oddać półfinał Pawłowi. Także naprawdę poza tym, co widać, poza medalami, które zdobyliśmy, których jest naprawdę dużo, no to liczy się też generalny performance, nie? I to, jak chłopaki od nas walczyli i dziewczyny, to jak to wyszło, wydaje mi się, że nie ulega wątpliwości, że była to zajebista robota i tak, odbija się to jakimś tam echem. Idziemy jeść. No.